Hej, dzisiaj mam zamiar przelecieć obok Minmusa, tak jak obok Muna. Um, Myślę, że użyję tej samej rakiety co na Muna, ewentualnie coś tam zmodyfikuję. Chociaż szczerze mówiąc, nie wiem, czy jest co. Taśmę mogę tu dać. Tylko w zasadzie. Aha, wiem, co mogę zrobić. Te panele słoneczne dam w jedną stronę. To będzie mi generować więcej prądu. Znaczy no... No dajmy tak. Um, coś jeszcze? W zasadzie chyba nic. Tyle wystarczy, co nie? Dobra. Launch. Okej. T Z spacja. No i lecimy. Zrobię timelapsa. Tradycyjnie.
O! Udało się. Jak to będzie wyglądać? Perycentrum... Ojoj, nie w tę stronę chyba. Mm. Ustawię się może tak. Aj, za duży ciąg silnika jest. Muszę sobie ustawić to na dwadzieścia pięć powiedzmy. I teraz zobaczymy. Może tak. Chcę się jak najbardziej zbliżyć do tego Minmusa. Mm. Dobra, tam. Lecę.
Mamy to. Włączę może silnik. No i quick save. Aha, właśnie, badania, badania. No to ważne. Jedno, drugie. I spróbuję zrobić orbitę, ale wątpię, że to się uda. Szczerze mówiąc. No ale zobaczymy. O! Mamy orbitę. I podlecę bliżej jeszcze. Teoretycznie mogę tu nawet wylądować, ale to nie jest misja o tym. Okej. Nawet nie zmarnowałem tyle. E! Kurde no. Okrążenie za dużo. Przyspieszę czas i muszę tu uważać z przyspieszeniem czasu w ogóle. Zrobię sobie screena do miniaturki jeszcze. Dobra, no i co? Zbierze to badanie. I jeszcze. To. To. O, czterdzieści punktów nauki. Miło. I to. I w zasadzie to chyba będę wracał. No. Okej. Aha, i sonda. Muszę poczekać, aż odzyska prąd. O, jest, jest, mamy to. Ustawię się. No. Ustawię się. O, w ogóle ciekawa liczba. Liczba. No dobra, nie no. Włączę po prostu może silnik i na pełnym ciągu.
I zahaczę o atmosferę Kerbinu. O, pięknie. F pięć. Sobie quick save'a zrobię. I poczekamy, aż ta sonda podleci. Duża prędkość, pasowałoby to jakoś wyhamować. Tym paliwem, co mam jeszcze. Ale chyba dobrze idzie. Mhm. Ojej, tylko teraz perycentrum jest bardzo nisko. Mm, cholera. Może być, że się spalę w atmosferze. Znaczy... Dobra, to wyhamuję jeszcze i zobaczymy. Ojeju. Ale serio może być, że się spalę. Chwila, a może ustawię się tak i będę lepiej hamował przez chwilę. Później jak się zaczną te ognie, czy co to jest, to... Mm, bo jak się części zaczną... Dobra. I teraz, żeby się nie spa... Um, czy mam quick save'a? Dobra, mam quick save'a. Szczęście całe, że zrobiłem. Ojeju. Ale co to by było teraz, gdybym nie zrobił? Misja nieudana. Hmm, podlecę jeszcze i znowu tak spróbuję wyhamować silnikiem. Ojeju. Tylko to nie może pod takim kątem wchodzić w atmosferę. Dobra, włączam silnik.
Okej. Okay. Znowu będę pod takim nienormalnym kątem wchodził. Nie mówcie. Spróbuję coś z tym zrobić, ale... Okej. To ja może po prostu się ustawię tak. Mm. Gdy będę wchodził w atmosferę, po prostu wyhamuję silnikiem. Ech. No. Przyspieszę czas trochę. I zaraz będę hamował silnikiem chyba. No powiedzmy teraz. No i dobra, no to, to timelapsa zrobię, no i jak wyląduję najwyżej. Znaczy, no jak wyląduję, no to wrócę. O! Mamy to. Wróciliśmy. Znaczy wróci... No, sonda wróciła z orbity Minmusa z badaniami. Zobaczymy, ile tych punktów nauki już tam jest. Hehe, dużo. sto dziewięćdziesiąt punktów nauki łącznie dostałem. Mm. I co?
Mogę zrobić jeszcze ten mały kontrakt. O. Stacja orbitalna wokół Minmusa. Jakieś badania wokół Min Minmusa. E, te. Badania z powierzchni Minmusa. Ale jeszcze następnym razem mm, polecę raczej na Muna. Wziąłem jakiś kontrakt, żeby o ten silnik przetestować. Malutki. Wezmę go. Przetestuję. Dziękuję bardzo. I to chyba tyle na ten odcinek. W tym odcinku. Dzięki za oglądanie i pa.